Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku publicznego portfela IKE. Dziś opowiem o moich najnowszych zakupach akcji, podsumuję, co działo się na giełdzie przez ostatni tydzień oraz poruszę temat jednej spółki, której notowania właśnie mocno się osunęły. Mowa o InPoście. Zacznijmy od najważniejszego. Portfel IKE na rekordowym zysku, dokładnie 825 zł na plusie. Jak zwykle środki zainwestowałem w wiele znanych spółek. Zakupiłem Lubawę, Dino, Playway, Budimex, Kruk, Cognor, ETF S P500 Energy Sector, InPost, Wise oraz United Health. W portfelu pojawiła się również dywidenda z grupy Kęty, dokładnie 1 zł i 11 groszy oraz odsetki od wolnych środków w wysokości 82 grosze. Łącznie dokonałem 10 nowych zakupów. A co się działo na rynku? W ostatnich 7 dniach mieliśmy do czynienia z dużą zmiennością. Indeks WIG zakończył tydzień na lekkim plusie, ale wiele spółek zanotowało głębokie korekty. Rynki wciąż żyją tematami inflacji, stóp procentowych w USA oraz danymi makroekonomicznymi z Europy. Złoty wzmocnił się lekko wobec dolara i euro, co poprawia nastroje importerów, ale osłabia eksporterów notowanych na GPW. I tutaj płynnie przechodzimy do jednej z ciekawszych historii tygodnia InPostu. Spółka ogłosiła wyniki kwartalne i chociaż na pierwszy rzut oka wyglądały dobrze, rynek zareagował bardzo negatywnie. Skorygowana EBITDA wyniosła 1 miliard złotych, czyli była wyższa niż oczekiwane 990 milionów. Przychody wzrosły aż o ponad 34% i osiągnęły poziom 3,5 miliarda złotych. Ale zysk netto to już zupełnie inna historia, spadł o 58,5% do poziomu 133 miliony 300 tysięcy złotych, czyli znacznie poniżej prognoz analityków. Efekt? Kurs akcji InPostu spadł o 6 do 9% w zaledwie jeden dzień. Rynek zareagował tak ostro, ponieważ tempo wzrostu paczek w Polsce wyhamowało do zaledwie 6%. Wzrosły koszty amortyzacji przez zagraniczną ekspansję, a dodatkowo trwa spór z Allegro. InPost domaga się niemal 100 milionów złotych odszkodowania. Mimo to warto zaznaczyć, że ponad połowa przychodów firmy pochodzi już spoza Polski. W Wielkiej Brytanii i Francji rośnie bardzo dynamicznie i to może być klucz do przyszłości. Podsumowując, portfel osiąga rekordowy zysk, jestem aktywny zakupowo, rynek przynosi kolejne okazje, ale też przypomina o ryzykach, nawet przy pozornie dobrych wynikach. Jak zawsze, nie traktujcie tego jako porady inwestycyjnej, ale jako dokumentację mojej drogi inwestora. Jeśli interesuje Cię, co kupię w przyszłym tygodniu, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, co myślisz o InPoście. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.